Dziś o pogodzie złego słowa raczej powiedzieć nie można było. Narzekają jedynie amatorzy zimowych szaleństw i choć wydawałoby się, że zorganizowanie kuligu bez śniegu jest niemożliwe, to jest na to sposób. Udowodniła to grupa słupskich pasjonatów, która zorganizowała kulig po torach kolejowych.
Gdy nie można liczyć na pogodę, trzeba liczyć na siebie. Takie słowa przyświecały organizatorom drezynowego kuligu. Specjalnie przygotowane na tę okoliczność pojazdy czekały dziś na wszystkie dzieci z powiatu słupskiego. Zainteresowanie przejażdżką przerosło oczekiwania samych organizatorów.
Na święta nie zawsze jest śnieg, w związku z tym postanowiliśmy dzieciom dać trochę frajdy i urządzić naszą imprezę mikołajkową w formie kuligu.
Zapraszamy wszystkich do korzystania z tej linii. Robimy tutaj różne przewozy rekreacyjne, sami jeździmy, wozimy ludzi, po prostu chcemy, aby ta linia żyła.
Choć widok lokomotywy nie napawał spokojem, to kilkudziesięciokilometrową trasę pokonywała po kilka razy bez najmniejszej zadyszki. Tory, po których się porusza, to efekt starań grupy pasjonatów kolei, którzy od kilku lat walczą o jej reaktywację.
Jest to próba uratowania przed rozbiórką pewnego dziedzictwa kulturowego tych ziem, dziedzictwa kultury technicznej i jako takie jest to naprawdę świetna, świetna promocja za bardzo małe pieniądze.
W mikołajkowym kuligu udział wzięło 80 dzieci. Na wszystkich po przejażdżce czekał ciepły poczęstunek i cała masa atrakcji.
Czeka już na nie Święty Mikołaj, czeka choinka, czeka słodki poczęstunek i oczywiście gorąca herbata, bo jest bardzo zimno. Będą też prezenty.
A jaki kulig wolicie? Taki na sankach czy taki?
Taki. Taki.
A dlaczego?
Bo jest najszybszy.
Jest to wielka atrakcja dla dzieci, ale też i dla nas, dla dorosłych. Bardzo pomysłowe.
Organizatorem mikołajkowego kuligu jest Stowarzyszenie Aktywne Pomorze, które od kilku lat na własny koszt modernizuje zapomnianą przez Polskie Koleje Państwowe trasę. Pasjonaci kolei już zapowiadają kolejną imprezę. Teraz przygotowują się do bicia rekordu Guinnessa w najdłuższym kuligu drezynowym na świecie.